A uszanowanie. Nie będę mówił, że mi się chce gadać, bo mi się nie chce gadać. Ale co? Robota to robota. Nie ma co. Nieważne, czy sraczka, czy padaczka. Trzeba wziąć i film nagrać. Z czegoś trzeba żyć, tak? No właśnie. A więc na początku wprowadzenie. Będą statystyki. To koniec wprowadzenia. Na środku Skins Monkey, strona do wymieniania swoich skinów. I na koniec. A w ogóle zrobiło mi się strasznie dużo pieniędzy. Będą, będzie trochę problematyczne, żeby je wyjąć, ale damy radę, na spokojnie. No więc tak, na koniec, na początek, na początek końca. Tak się wydarzyło w... Ej, w ogóle to jest ciekawe, bo nie pamiętam, żeby luty zawsze był jakiś taki świetny zawsze. Ale może to jakieś takie moje, ten, siubidubi. Nie no, były dobre luty ogólnie. Co mi się tak uwidziało. W każdym razie strasznie dobry miesiąc za nami. Trzeba przyznać. Świetny wręcz. Jesteśmy na granicy rekordu chyba, nie? Aktualnie. Czy już mamy pik? O, dzięki. Nie, jeszcze nie mamy piku. Jeszcze nie, ale jesteśmy niesamowicie blisko. Myślę, że w sobotę możemy już atakować. Także nice. Tutaj są indeksy, które można byłoby powiedzieć, że trochę chuja znaczą. No ale ładnie się patrzy, nie? Nie wiem, może to... Może coś w tym jest, może nic w tym nie ma. Chuj w to. Inne se wyglądają tak. No w sensie pewnie wszystkie wyglądają podobnie. Po prostu zapierdala do góry i tyle. No co tutaj więcej mówić. Dziwne by było. A jakby armory leciało do góry, to by było pojebane. No nie leci. Szkoda. A to to nawet nie wiem, co to jest. A to ciekawe. Playskin Inventory zrobili w ogóle coś takiego. Od nowa. Fajnie, że dodali jakieś nowe rzeczy. Ty, a ten yy, zrobili w końcu Kopenhagę, czy nie? Nie no, po co? Kopenhaga za dwa lata dopiero dodana zostanie. Także tak sobie ogólnie to wygląda. Ja tak jeszcze nie chciało mi się o tym filmu robić, no bo po co, ale w sumie jak już mogę to dorzucić, to dorzucę tak, że aktualnie liquidity na rynku jest takie, że wystarczy wystawić byle co za byle jaką cenę i po prostu to zejdzie. Jakby nie wiem, jak to działa, ale Moje wystawianie itemów jest no dosyć mocno takie, że jakby wpisuję byle jaki numerek i po prostu się sprzedaje. Yy, coś kosztuje siedem złotych, to wystawiam za dziewięć, coś kosztuje dziewięć, to wystawiam za dwanaście i tak dalej. O dziwo schodzi i to cały czas. Co, co minutę. Co minutę jakiś jeden itemek się sprzedaje. Dzięki. Także jest to dosyć ciekawe, tak to powiem. I to się dzieje non-stop. Cały czas. Najprawdopodobniej nawet podczas tego filmu nie zdziwiłbym się, gdyby się mój balans aktualizował. Przecież może nie, no bo ten, mam mało itemów wystawionych. Więc pewnie już to będzie gdzieś tam zwalniało. Ale i tak działa to niesamowicie. To trzeba przyznać. Chociaż w ostatnim dniu, ostatnie dwa dni dostaliśmy trochę spowolnienia na to. No ale co, no, no tak, tak to musi być, że trochę będzie przyspieszało, trochę będzie spowalniało. Na pewno wzrost skrzynek spowolnił. To trzeba przyznać, że nie rosną już one w tak zawrotnym tempie jak wcześniej. Może to i dobrze. Yy, skiny w ogóle już w sobie nie rosną. To też trzeba przyznać. Ale liquidity z nami zostało. Więc de facto przenieśliśmy się po prostu na rynek, na którym jest wyższa cena za item. Itemy sobie krążą w jakimś tam przedziale. Na trochę wyższym wahaniu niż było zazwyczaj. Ale liquidity wzrosło no pewnie razy trzy. Albo razy cztery nawet. Dowolnie, nieważne, nieważne co wystawisz na tym rynku, to i tak zejdzie. Więc to jest pojebane. No i tak to wygląda. No jednak C S, kiedy ma dużo graczy, to rynek yy, ma pojebany ogólnie. Ciekawi mnie tylko, jak e, aktualna sytuacja na Bitcoinie będzie wpływała na rynek, bo w, ostatnio największa hossa na Steamie była podczas największej bessy na Bitcoinie. A teraz jest jak jest. No nie? Nie wiem, na ile to są ze sobą eventy spokrewnione, a na ile nie. Ale też trzeba przyznać, że największa hossa na Bitcoinie, która była jeszcze przed chwilą, wcale nie miała jakiegoś takiego negatywnego odzwierciedlenia na Steamie. A żeby teraz wyjść z Bitcoina, to chyba trzeba już kurwa nie mieć mózgu w ogóle. W sensie nie mieć mózgu, no, no, no. Nie wyobrażam sobie człowieka, który kupował na przykład Bitcoina po dziewięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów i teraz mówi tak, dobra kurwa, sprzedajemy. To raczej cienko.
Także co? Yy, to by było chyba na tyle. I ja mam nadzieję, że, że będzie dobrze. I że jeszcze chwilę na tym, na tej chmurce popłyniemy. Tak powiem. Ale <clears throat> tak wyszło, yy, że no u mnie akurat wszystkie procesy, które ja robię, mają to do siebie, że jeżeli nie ma wyjebywania itemów do kosmosu na rynku i nie ma tego, to ja nie mam co wypłac- wypłacać na przykład z małpy. Więc to zmusza mnie a- automatycznie do posiadania większej ilości gotówki. Co sprawia, że jeżeli coś miałoby spadać albo z czymś miałoby iść źle, to idzie źle tylko z tym, co mam zamrożone. A że proces jest stały i powtarzalny, to upierdala się tylko to, co jest na końcu tego procesu. A gotówki cały czas przybywa. No więc smutny nie będę. Nieważne, co się nie wydarzy. Mam to w dupie. Takie życie. Ale cieszy mnie to liquidity, bo się wystawia byle co i se schodzi. Zajebiście jest. No. To ja pozdrawiam was. Wy mnie też możecie pozdrowić. Ale już jest lepiej, tak w sumie. Chyba będę żył nawet. No. Także zajebiście.